Najczęściej są wytworem wyobraźni funkcjonariusza organów bezpieczeństwa państwa bądź z premedytacją przez tych funkcjonariuszy sfałszowanych. Tak, szanowni państwo, nie jest, ponieważ warto pamiętać o tym, że akta bezpieka tworzyła, akta bezpieka tworzyła dla siebie. Dla
Historia, jak wyglądali, wyglądały ważne postacie, jak wyglądała, jak wyglądała Warszawa, jak wyglądały inne części Polski, też, też ziemie utracone wskutek wojny.
Projektu, że musimy się spieszyć. I my te nagrania zrealizowaliśmy w ciągu trzech lat. Nie pięciu, tylko trzech. A później
Pani z N A C u mówiły na temat archiwów domowych. Podczas tego projektu pytaliśmy ludzi o
Jak chcesz, to ja wymienię się.